A tatuś mnie nauczył pierwszy wierszyk. To był Kto ty jesteś, Polka mała? Jaki znak twój? Lilia biała. Gdzie ty mieszkasz między swymi, w jakim kraju w polskiej ziemi? Czym ta ziemia mą ojczyzną? Czym zdobyta krwią i blizną? Czy ją kochasz? Kocham szczerze, a w co wierzysz? W Polskę wierzę. Mało kto wie, że Bełta napisał w dwóch wersjach. Bo właśnie napisał i dla dziewczynek, i dla chłopców. Także mam. No i później,
Jaki ma pani stosunek do tych oprawców, tak po tylu latach i tak dalej? Wybaczyła pani?
proszę pana, ja po prostu nie to wybaczyłam. Ja w ogóle od dziecka nie znam takiego uczucia nienawiści, czy tam zawiści, czy pragnienia zemsty. Ja i dzisiaj też, tak jak mnie kiedyś pytano, to ja powiedziałam, że mnie szkoda byłoby czasu tracić na nienawiść do tych, którzy mnie nienawidzili. Ja wolę ten czas spędzić w miłości do młodzieży, która mi potem odwzajemnia miłością. I po co mi tam myśleć? Ja w ogóle na ten temat nie myślę. Oni byli wrogami. Ja nie spodziewałam się, jeżeli wstępowałam do organizacji, to już było to ryzyko, że kiedyś dostanę w kości. Nie daj Boże, jak się trafi, że wpadnę. Także ja nie mam tej i do dnia dzisiejszego nie. Ja uważam, że u nas gorzej, jak UB aresztowało, biło, męczyło, zamordowało wszystkich. Tak się cieszę, że właśnie poproszono mnie, że jestem też tam w patronacie na Łączce. Także no, ja uważam, że nie ma co tam, zawsze takie piękne słowa powiedział młody powstaniec warszawski. Boże, uchroń mnie od zła i nienawiści, niechaj się mój odzew nigdy nie ziści. I ja to często powtarzam do młodzieży. Nie potrzeba się tak mścić, ani po prostu mieć tą nienawiść. A są, oni tacy byli, a zresztą tam też są i w Rosji ludzie i ludziska, też dużo przecierpieli. A po drugie, kochani, to ludzie nie są winni, że są takimi, jakimi być nie powinni. To zależy od wychowania, zależy, co oni przeżyli i w jakim otoczeniu przeżyli.
Też była propaganda, prawda?
W zeszłym tygodniu był tu u mnie jeden pan, dziennikarz, który pytał mnie, jak ja zastałam dzień zakończenia wojny światowej, drugiej wojny światowej. Jak ja to przyjęłam? Ja w ogóle nie przyjęłam, bo ja jeszcze do dnia dzisiejszego jestem, dla mnie się wojna nie skończyła. Jeszcze dzisiaj słyszę, że jestem bandytką, prawda? Także dla mnie się to nie skończyło i ja uważam, że tylko ja jestem wrogiem teraz walki z bronią. Ja uważam, że możemy walczyć też słowem, tak jak miłość ma wiele oblicz, tak samo i walka. I zawsze mówię do młodzieży, kochani, wy walczcie przede wszystkim nauką, uczcie się jak najbardziej, bo potrzeba Polsce mądrych i wykształconych ludzi. Druga sprawa, mówię, to wierzcie głęboko, bo nie daj Boże coś się przytrafi, to tylko wiara nas utrzymała. Ta głęboka wiara, którą nam wpojono od dziecka, od tego małego wierszyka. Także pamiętajcie, poza tym pracą, jak już skończycie studia, pracujcie uczciwie, bo dzisiaj to myśmy walczyli o Polskę wolną i czystą jak łza. No wolność jaka jest, taka jest, ona jest bardzo słaba, nie taka, jaką myśmy marzyli, ale jest wolność, prawda, bo samo to, że nie śpimy w nocy, że nie ma tych nalotów, że może są szkoły w języku polskim, chociaż też się niszczy je bardzo, ale to wszystko można jeszcze jakoś przeżyć. Także jest jakaś wolność i pielęgnujcie tą wolność. Tak zawsze przemawiam do młodzieży. Pielęgnujcie tę wolność, bo tylko ten się dowie, czym jest wolność, kto ją straci. Bo ona jest jak zdrowie, właśnie tak jak Mickiewicz powiedział. Ten się tylko dowie, kto ją straci.